Za...
Przypomniało, że zapomniałam podziękować moim fanom na przemowie.
<laughs> No ale twoi fani e, chyba dobrze to wiedzą. E, na premierze, na premierze D V D wspólne karaoke.
Bardzo duży stres dla mnie to przemówienie. Chciałam wszystko powiedzieć, jakby inne przesłanie było, ale ja wiem, że oni wiedzą. Mm. Kochani fani, bardzo serdecznie wam dziękuję za te osiemnaście lat razem bycia na scenie. Przez te osiemnaście lat y, dostawałam od was dużo miłości, y, zrozumienia, wsparcia y, i tak naprawdę no, rekompensowaliście mi wszystkie najgorsze chwile. Zawsze mi było od razu lżej, łatwiej to wszystko znosić. Mm, I dzięki wam tak naprawdę tutaj mogę godnie siedzieć i ze spoconą twarzą w upale trzydziestu stopni, ponieważ nie włączono klimatyzacji, przemawiać do tego mikrofonu. Dziękuję wam jeszcze raz mocno i mam nadzieję, że będziemy jeszcze razem osiemnaście lat. Ja będę obserwować, jak młode twarze rosną, starsze już tam się muszą naciągnąć i razem będziemy przeżywać wspólne fajne chwile na koncertach. Mua!